Dzień dobry moje drogie skorpiony, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kolejne siedem dni. Następny film tygodniowy dla Was w przyszły wtorek. Kochani, zapraszam również do playlist oraz zapraszam do opisu tego filmu, tam bowiem znajdziecie tak zwane informacje podstawowe. Dobra, zaczynamy. Wy sami, piątka mieczy, uch. No tak powiedziałabym, gruntownie stawiacie na swoim. Trudno powiedzieć do końca, o co chodzi, bo pragniecie się wyswobodzić z jakiejś sytuacji, walczycie o swoje, walczy-, walczycie o to, co waszym zdaniem jest wasze, o kogoś być może, no ale tutaj sposób, w jaki um, <clears throat> jest mało dyplomatyczny, o tak to nazwę. Sposób, w jaki um, prezentuje się wasza energia. Jest to konieczność i chęć postawienia, no nie wiem czy konieczność, chęć postawienia na swoim. Bardzo silnie się rysuje, niezależnie od wszystkiego. Uważajcie, żeby nie mieć później poczucia winy bądź um, po prostu wyrzutów sumienia. Co w sprawach uczuć? Pozostań optymistą w kwestiach uczuciowych. Pozytywne myślenie i wiara zapewnią Ci romantyczność i zmienią coś. Jest koło fortuny przy tym. Okay, więc tutaj faktycznie jakaś doza dyplomacji by się przydała. Dobre wibracje, kochane moje skorpiony. Nie zakładanie negatywnych scenariuszy. Jeśli chcecie przyciągnąć czyjąś uwagę, zmienić coś w swojej relacji, doprowadzić do tego, żeby sprawy się ruszały, tak? Żeby sprawy się ruszyły. Może w październiku coś tknie, tu jest dziesiątka, tak mi przyszło do głowy, dziesiąty miesiąc, ale um, drgnie w sensie, ale trzeba jakby myśleć o tym, co najlepsze. I tu mam fajną energię, taką bardzo delikatną, flirtującą, wesołą, a tu mam w piątce mieczy osobę, która tak bardzo, ale tak bardzo chce czegoś, pragnie czegoś, że będzie po prostu stawiać na swoim, na zasadzie albo tak jak ja, albo w ogóle. Więc tutaj jest duża rozbieżność, zwróćcie na to proszę uwagę. A co mamy w sprawach uczuć, to już wiemy, w finansach. Radość, możliwości nowe, sukces, nowe pomysły się rodzą, coś, coś staje się jasne. Słońce jest z bardzo dobrą energią, zapowiada dobry czas finansowy. Zapowiada również taką, takie sytuacje, w których nawet gdy są jakiegoś rodzaju tarapaty i problemy, to my i tak jesteśmy w stanie sobie poradzić. Natomiast nie wydaje mi się, żeby pieniądze stanęły Wam mocno em, gdzieś tam... Może inaczej, żeby sprawy finansowe jakoś tak Was mocno martwiły w tym tygodniu. Tutaj się wręcz rysuje jakaś możliwość fajna. A co w pracy? Trójka mieczy. Mm, to ciekawe. Doprecyzuję Wam to. To może w pracy walczycie o pieniądze. Jest jakieś rozczarowanie, ale zawodowe. Natomiast pieniądze są. Mhm, mhm, mhm.
Słuchajcie, dużo kart wypadło po kolei. Okej. Rozczarowanie jest czym w pracy? Bo mieliśmy jakąś osobę w swoim otoczeniu, e, młodszą od siebie może, mm, albo jakąś nową możliwość, nowy projekt, coś się zaczynało dziać, rozwijać. Um, to nam, e, jakby to powiedzieć, mm, to sprawiało, że byliśmy chętni do tego wyzwania, chcieliśmy, um, chcieliśmy się tym zajmować i później pojawia się siedem mieczy i rycerz kielichów. Czyli tam były jakieś ukryte intencje. Ukryte intencje. Dla części z Was to bardzo specyficzna informacja, więc sprawdźcie sobie ascendent Księżyc Wenus, ale tutaj po prostu zawodowo była osoba, która miała takie romansowe, no albo Wy chcieliście sobie z kimś poromansować pracując, no i wokół tego pojawia się jakiegoś rodzaju mm, sytuacja trudna teraz. Okej. Natomiast to jest jakaś osobista sprawa, to nie ma przełożenia na pieniądze. To tak jakby ktoś pracując z Wami liczył na jakiegoś rodzaju relacje natury bardzo prywatnej, intymnej, po cichu. Czyli, a, no może nie wiem, któraś ze stron nie chciała łączyć kwestie pracy z kwestiami romansowymi. Jest to jakaś nieuczciwość wokół tego. No i jakby, wiecie, pytanie kto, co, jakie miał oczekiwania. Natomiast koniec końców um, to jest tylko taka moim zdaniem chwilowa energia. Wyjdziecie z tego, jakby nie sądzę, żeby to miało na Was dłużej wpływ. Jeśli to do Was, moi drodzy, ktoś zawodowo czynił jakieś awanse, no to tutaj bardzo jasno mówicie nie, z jakiegoś powodu, albo na odwrót. Dobra, zobaczmy, co jest na poziomie rodziny, przyjaciół. Przemyśl to. A co? A to, że tu mamy kochanków. No to jest tutaj, o, moje drogie skorpiony, które są w związkach stałych, no to faktycznie przy pracy pojawia się ktoś, kto ma ochotę na, z wami na romans, na jakąś bliższą znajomość, tak? No i może nawzajem. Karta mówi przemyśl to. Ech, przemyśl to. Może po przemyśleniu uznasz, że mm, masz za dużo do stracenia, być może nie warto poddawać się takiej chwili uniesienia, która de facto w dłuższej perspektywie donikąd nie doprowadzi. Taki zdrowy rozsądek tutaj się włącza. Więc powiedziałabym, że należy zwrócić uwagę na adoratorów w pracy. Oni nie mają bezpośredniego przełożenia na wasz status finansowy, ale Atmosfera się zepsuje, <laughs> tak bym to określiła. Dobra, ostrzeżenia. No, ten wybór, tu jest wybór, to jest, to jest dla Skorpiona bardzo charakterystyczne, słuchajcie, przesłanie dla osób, które mają sytuację, mają kogoś w domu na stałe i mają w pracy osobę, e, która czegoś pragnie z wami więcej niż tylko pracować. Tudzież ta osoba ma kogoś na stałe w domu, wy jesteście, powiedzmy sobie, singlem i ona chciałaby coś z wami mieć więcej, a ma w domu jakby żonę, męża, tak? Przemyśl to, zastanów się, to się tu bardzo silnie pokazuje, czy tego chcesz, bo jeśli teraz tego nie czujesz, to wiesz doskonale moim zdaniem, jak to może się skończyć, jak takie sytuacje najczęściej się kończą, okej? E, moje drogie panie, no to też tutaj jakby, jeśli pracujecie sobie pięknie, dzielnie, fajnie, jest miło i wokół was kręci się e, jakiś cesarz, czyli mężczyzna, który ma, nazwijmy to, rodzinę, to e, weźcie proszę pod uwagę, że takie, takie sytuacje najczęściej kończą się w ten sam sposób, wielkim rozczarowaniem. I zazwyczaj e, pan cesarz wraca do domu, do żony, do dzieci, a cierpi ta druga strona, więc to po prostu tak specyficzny, słuchajcie, przekaz, że nawet nie wiem, czy do kogokolwiek to trafi, więc bardzo proszę, akurat tak się karty nam pokazały um, i ta wiadomość aż bije z nich, żebyście sprawdzili sobie ascendent Księżyc Wenus. No dobra, moi mili, i teraz co? O, coś miłego, nieoczekiwanego, no sąd ostateczny jak nic. Ktoś będzie próbował powrotów. Sąd ostateczny to nie musi być związane z tą osobą. Um, tutaj jakby jeśli Wam na kimś zależało, jeśli chcieliście, żeby ta osoba do Was wróciła, jeśli chcieliście z nią nawiązać znowu jakąś nić, um, jakby no, kontakt, zapomnieć o tym, co było, to tutaj jest szansa na to, że to się zdarzy. Natomiast nie do końca, jest tyle scenariuszy dla Skorpiona, niesamowite czytanie, słuchajcie, jest bardzo dużo scenariuszy dla Skorpiona, bo ten, romant-, ten romantyczny dla mnie jest w ogóle odrębny od tego zawodowego, ponieważ ten romantyczny wiąże się raczej z sytuacją, w której to wy bardzo chciałybyście, zależy wam na tym, żeby coś odmienić z kimś w waszym życiu uczuciowym, tak? A i tutaj to się dzieje. Więc myślę sobie, że tutaj ta asertywność ogromna może być związana ze sprawami zawodowymi, gdzie jasno komuś mówicie po przemyśleniu, być może, że nie jesteście zainteresowani wchodzeniem w jakieś bliższe relacje. Nie łączycie spraw romansowych z zawodowymi. Słuchajcie, też ważne jest, żebyście się wy odnaleźli w tej historii. Okej? To wam też jakby przede wszystkim to jest, <laughs> powiedziałabym, dla was najważniejsze, odnaleźć się w tej historii. Uważajcie na siebie. Bardzo interesujące czytanie, naprawdę najbardziej interesujące ze wszystkich do tej pory, które zrobiłam. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.